Witajcie, bracia i siostry. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Tak, Słowo Pana jest skierowane do nas. Bóg mówi. Bóg pierwszy mówi, a człowiek odpowiada. I dlatego tak ważne jest, abyśmy słuchali Pana. Co do nas dzisiaj Pan mówi? Najpierw Pan ukazuje nam Mojżesza, który jest na wysokiej górze, a na dolinie Jozue toczy walkę z Amalekitami. A Mojżesz stoi na górze i trzyma wysoko ręce cały dzień, bo bitwa jest. Gdy ręce opuszcza, bo mu drętwieją, to zwycięża Amalekita. Ale w końcu Aaron i Hur podpierają mu te ręce i w ten sposób cały dzień Mojżesz trzyma wysoko ręce do góry i dokonuje się zwycięstwo Izraelitów. Ten obraz, to wydarzenie nam mówi o tym, że z jednej strony mamy być wytrwali na modlitwie, wytrwała modlitwa, a z drugiej strony, że modlitwa jest taką jakby walką. Walczymy. Ta walka jest w sercu człowieka. Ta walka jest w całym świecie. Są Amalekici i Izraelici. Amalekici, można powiedzieć, symbolizują ludzi niewierzących w Boga, pogan. A Izraelici to tych, którzy wierzą w Boga. I ta walka toczy się i żyjemy w świecie, spotykamy różnych ludzi i my sami też jesteśmy. Można powiedzieć, że w naszych sercach ta walka jest. Jest taki Amalekita, który chce, aby nasze życie było pogańskie. Pewne skłonności mamy takie ku pogaństwu, ale jest Izraelita, który jest wierny. I dlatego modlitwa jest niezbędna. Można by powiedzieć, Pan Jezus dzisiaj mówi, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Inaczej chcę jakby sprowokować myślenie, chcę powiedzieć, że od naszej modlitwy zależy nasza wiara. A wiara to nasza relacja z Bogiem, to nasze otwarcie się na Jego miłość, to słuchanie Jego słowa, to chodzenie Jego drogami. To jest wiara.
Więc wiara ma charakter relacyjny, nie jakiś intelektualny, nie jest zbiorem pewnych przepisów czy powiedzmy teoretycznych określeń, ale ma charakter relacyjny. Moja relacja z Jezusem Chrystusem, mówi Jezus, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Jezus przyjdzie. My żyjemy w takim czasie oczekiwania na przyjście Jezusa. Nie wiemy, kiedy przyjdzie. Mówi się, że to są już czasy ostateczne. Tak, tak. Ale tak mówiono dawniej i teraz. To są czasy eschatologiczne, ostateczne. Dlatego trzeba, abyśmy trwali blisko Jezusa, abyśmy trwali w tym, co się nauczyliśmy, bo można powiedzieć, wiara też jest jakimś rodzajem przekazu, nauki. Jak żyć, żeby być blisko Boga. Jak żyć, aby miłość Boża objawiała się w naszym życiu, aby działała w naszym życiu miłość Boża. Jak żyć? I dlatego mamy pisma, które od Boga pochodzą, a które powstały w natchnieniu Ducha. I mamy te pisma czytać i rozważać. Jakie to ważne, abyśmy nie rozstawali się z Pismem Świętym, abyśmy korzystali z niego przy różnych okazjach i na modlitwie, w różnych miejscach, czytali i rozważali, bo Pan mówi do nas przez Pismo Święte i doskonali nas i przysposabia do dobrego czynu. Pismo jest jak światłem, jak światło na naszej drodze. Jest jak drogowskaz, jak mamy iść, jak rozpoznać wolę Bożą. Dlatego więc dzisiejsze słowo na tę niedzielę, którą zaczynamy, jest o wytrwałej modlitwie, w której słuchamy Pana, bo Pan mówi. Jednocześnie wytrwała modlitwa, która jest walką i która przysposabia nas do dobrych czynów, do tego, abyśmy okazali się, że jesteśmy mężami Bożymi.
Nie świat, który nas pociąga, pociąga nas świat, przyjemności tego świata, różne żądze, chciwość posiadania pieniędzy, sława. To wszystko nas pociąga. Tymczasem Pan chce, abyśmy żyli w Jego miłości, abyśmy dali się poprowadzić Duchowi Świętemu i abyśmy odnosili zwycięstwo nad lenistwem. Jest w nas lenistwo i mamy pokonywać tego wroga, bo lenistwo jest naszym wrogiem. I dlatego każdy dzień jest zwycięstwem, jeśli w ręce Pana zechcesz oddać go.